Czujące istoty krążą po sześciu światach samsary i one mają jakieś formy, na przykład ludzkie, zwierzęce. I mówimy o czujących istotach, bo mają umysł. Coś tam przeżywają, doświadczają, nie chcą cierpieć, szukają szczęścia, mają swoje pomysły na życie w zależności od świata i preferencje. Ludzie mają inne trochę problemy i radości niż zwierzęta. I czujące istoty dlatego krążą po świecie samsary, bo ich umysły nie wiedzą, kim są. Nie patrzą w siebie, nie uprawiają refleksji, nie zastanawiają się, skąd się narodziły i dokąd zmierzają, co będzie po śmierci, w ogóle skąd się ten cały świat, w którym przebywają, wziął i jak on funkcjonuje. Kupują gotową papkę informacyjną, która funkcjonuje nawykowo w danym świecie. No, w świecie ludzkim jest tak zwana światowa dharma, czyli rodzisz się i na dzień dobry biorą cię za córkę, imię jeszcze dostaniesz i zaczynają myśleć, jak ci kupić pieluszki i generalnie zaczyna się jazda z teściami, dziadkami, przychodzą mądre babcie, mądre ciotki, przyglądać się, jakie piękne dziecko i potem jest przygotowywanie się do zabawek, szkoły i tak dalej. Czyli przygotowana do bycia człowiekiem. No i kwestia różnic społecznych, kulturowych, ekonomicznych. Generalnie tak to by wyglądało w skrócie mówiąc. Czasami się do Bozi, trzeba tam się modlić i tyle. Ale generalnie urządzamy się w tym świecie. Zwierzątka, bogowie, półbogowie, głodne duchy, istoty piekielne. Specyfika światów. Ale umysły tych wszystkich czujących istot mają potencjał Buddy, potencjał mądrości duchowej Mistrza Jezusa, potencjał wszystkich oświeconych istot, potencjał duchowy mają. Potencjał to znaczy, że jest w nich możliwość zaktualizowania mądrości, aktywności, dobrych właściwości związanych z posiadaniem tego potencjału duchowego, czyli posiadaniem potencjału bycia również egzystencją wieczną, duchową. Czyli czujące istoty są w rzeczywistości nie tylko przemijalne i się rodzą, umierają, ale też są egzystencją wieczną, egzystencją duchową. Ale nie mówimy, że są, bo one o tym nie wiedzą, dlatego mówimy, że mają potencjał, który musiałyby zrealizować. Żeby zrealizować, musiałyby przyjąć, że mają taki potencjał i chcieć się dowiedzieć, jak go zrealizować i uwierzyć, że mogą go zrealizować, no i urzeczywistnić ten potencjał duchowy. I to jest wtedy wyzwolenie się z tego cyklu egzystencji czujących istot, bo umysł taki wie, że jest w tym momencie duchowy, wieczny, nienarodzony, niewidzialny, wszechobecny i te przejawienie jego tu foremne jest jego formą materialną. Czyli jest sobie taki umysł urzeczywistniony, który rozumie swoją teraz prawdziwą twarz, naturę duchową i w wyniku przejścia określonych praktyk, oczyszczenia się z głupoty, z tej tożsamości, tych myśli, które mu świat wdrukował i odważnego z nich zrezygnowania i przyjęcia właściwego poglądu na swój temat, rozpoznaje, doświadcza swojej duchowej, niewidzialnej natury.
jakości, prawdy o sobie. Spotyka się ze sobą samym jako nieograniczonym i nieuwarunkowanym tym przemijalnym ciałem. No, takiego się rozpoznaje umysł. I widzi wyraźnie, że się przejawił w tym materialnym ciele i to ciało dalej ma, tylko ma inny do niego stosunek. I w tym momencie taka forma materialna to nie jest już czująca istota, to jest forma nieczysta ducha. To jest forma nieczysta umysłu, ponieważ umysł sam jest duchowy, ale te ciało wcale z tego momentu nie stało się duchowe. Wcale nie ma zamiaru przechodzić przez ściany, dalej ma zamiar się starzeć, umierać, chorować. W zależności tam od realizacji mogą być wpływy na tę jakość chorowania, na to zdrowie. Im bardziej wyższa realizacja, tym bardziej duch oddziałuje na te fałszywe komunikaty i sugestie, które by kazały ciału umierać, starzeć się czy chorować i można neutralizować różne paranoje umysłowe, które ignorancji umysł czującej istoty wymyśla i z tego powodu choruje, ale generalnie dopóki nie przechodzimy przez ściany, trzeba założyć, że szybciej czy później i tak się zestarzejemy, umrzemy i tak to wygląda. I to jest wtedy tak zwana forma nieczysta, czyli ona cały czas nie jest jednak formą duchową. Została wykorzystana do tego, żeby zrealizować gospodarza, tego, który zamieszkuje te ciało, czyli została właściwie spożytkowana ta forma czującej istoty. I mówi się, że świat ludzki jest najbardziej sprzyjającym światem samsary, gdzie można spożytkować tą formę do poświęcenia się praktyce i urzeczywistnienia swojej egzystencji duchowej, bo nie ma tutaj aż tyle cierpienia i przeszkód, jak w niższych światach, co by uniemożliwiały zainteresowanie się sobą i duchową praktyką, a z drugiej strony nie ma na tyle dużo pokus i atrakcji, żeby uważać, że aż tak super jest być człowiekiem, jak w wyższych światach. Dlatego Buddowie i różni zbawiciele, bodhisattwowie lubią się odradzać w ludzkim świecie, bo tutaj mają największe szanse dotrzeć do tych czujących istot, kto je zamieszkuje, czyli do umysłu. Bo ten umysł to jest ten sam umysł, co mają czujące istoty piekielne, głodne duchy, zwierzęta czy ludzie, półbogowie, bogowie i to nie ma znaczenia, jaka forma się oświeci, bo wszystkie formy rozpoznają ten sam umysł. Więc jeżeli ta forma nie sprzyja rozpoznaniu, którą zamieszkuje, a ta forma bardziej sprzyja, no to idziemy tam, gdzie można osiągnąć efekt. To jest oczywiste, że nie będziemy odradzać się w światach, gdzie są potencjalni Buddowie, ale wiemy, że się do nich nie dopukamy. Bo albo nie mają czasu na jakieś w ogóle dyskusje, bo cierpią od rana do wieczora i wiją się z bólu, albo mają takie życie, że heja i żyją tak długo, że z naszej perspektywy ludzkiej to w ogóle są wieczni, to tak samo nie mamy motywacji ich tam przekonywać, żeby głębiej coś zainteresowali się sobą. Więc w tym sensie ludzki świat jest okej i ta forma nieczysta odpadnie i zostanie egzystencja duchowa, która ma konkretną swoją historię, ma swoją biografię, ma swoje wyobrażenia na swój temat, jak to była kiedyś człowiekiem, który nie znał dharmy, a potem spotkał dharmę i się oświecił. No ma tę swoją historię, ma swoje wspomnienia. Może mieć wspomnienia zeszłych żywotów, jeśli się odradzał świadomie i był bodhisattwą, to może pamiętać wręcz całą swoją historię zeszłych rodziców, aktualnych rodziców i te swoje różne tutaj przygody. Nie ma problemu. To wszystko jego historia, to są jego osobiste, biograficzne przejawienia tego umysłu.
Oczywiście ten umysł rozumie, że te uwarunkowania, te wspomnienia są związane z tą egzystencją przemijalną, materialną, z tym swoim wyłonieniem, przylgnięciem do niego i wprost proporcjonalnie ma do nich stosunek identyfikacyjny, na ile bezkrytycznie podchodził do tej swojej materialnej formy. Im bardziej rozumie uniwersalność swojej egzystencji duchowej, to ma dystans, brak przywiązania do tych swoich wyobrażeń o sobie, tych swoich biografii, potrafi je zrelatywizować i rozpuścić jako prawdę o sobie, ponieważ wie, że tak naprawdę wszystkie biografie są jego biografiami i z punktu widzenia ostatecznej prawdy o tym, kim jestem, to wszystkie czujące istoty, które były, są i będą, to są moje historie życiowe. Tylko one o tym nie wiedzą. No ale ja to wiem. I to jest moja biografia, która to wie. Czyli znowu wróciliśmy do indywidualnego aspektu i go nie jesteśmy w stanie przeskoczyć. Mamy ciągle swoje urzeczywistnienie. W momencie, jak mój umysł się oświeci, to nie znaczy, że twój umysł się oświeci, albo umysł wszystkich czujących istot będzie niezgubiony w tych swoich formach i w tych swoich światach i w tych swoich celach. Ta fala rozpoznała naturę wspólną dla wszystkich fal, wodną naturę oceanu. To ona wie, czyim jest przejawieniem. Konkretna fala dobiła do brzegu i ona teraz wie. Skończyła się jej karma materialna, ale jej karmiczna, biograficzna ciągłość dotarła do końca swojego brzegu materialnego, oświecona i ona wie, że jest tą wodą całego oceanu, ale to ona wie i ona może mniej lub bardziej widzieć siebie jako ten cały ocean, ale ona nie ma formy, zauważ. Czyli nie ma tutaj formy duchowej. Ona się tutaj może bardzo łatwo, taka historia, nazwijmy, oświeconego umysłu, no mimo wszystko pogubić. No bo cały czas próbuje być świadoma i żywa w kategoriach swojego indywidualnego zrozumienia siebie jako umysłu, które zawdzięczało konkretnej swojej biograficznej, materialnej formie, a teraz już tej formy nie ma. Oczywiście może jeszcze myśleć o sobie w kategoriach miałam tatę, mamę, czyli próbować siebie odnaleźć już bez tego ciała i tam pasożytować wręcz na tych ludziach i tam ich prześladować, żeby tylko mnie myśleli, żeby potwierdzali i przypominali mi, kim ja byłam, czyli kim ja jestem jako duch. Ale ja nie mam już formy. Potencjał duchowy na szczęście posiada też potencjał formy duchowej. Czyli my mamy potencjał duchowy, który nie polega na tym, że jesteśmy koegzystencją bezforemną, ale mamy jeszcze potencjał jako duch, jako egzystencja duchowa posiadania osobistej formy duchowej. I to jest forma czysta tak zwana, forma duchowa, czysta, czyli ona powstaje sama przez się, sami z siebie ją tworzymy, sami ją utrzymujemy i sami z siebie potrafimy ją rozpuścić, przestać ją posiadać. To jest forma duchowa. I ona nie wymaga, żeby sobie zaistniała nikogo poza nami samymi, nas, ducha bezforemnego. Nie potrzebujemy do tego mamy i taty. Sami z siebie ją właniamy. To jest forma duchowa. I to jest forma czysta, ciało szczęśliwości. Nazywa się to czasami ciało zasługi, no bo to trzeba sobie wypraktykować tą formę. Tak nie mamy ją na dzień dobry. Ciało zasługi.
Nieoddzielna od mądrości, nie ma zasługi bez mądrości, ale sama mądrość tu nie wystarczy. Trzeba tą mądrość wykorzystać konkretnie, a w piecu alchemicznych przekształceń ją, tą formę zrealizować, urzeczywistnić, tak się to mówi. To jest tak zwany klasyczny jidam, bóstwo medytacyjne, albo to się nazywa ciało wielebne na przykład, chwalebne. To to, które Jezus jak pokazał się później po trzech dniach zmartwychwstał, no przechodził przez ściany, to mógł też wyglądać inaczej. Czasami wyglądał jak nie w swojej formie, ale potrafił mieć formę. Wyglądał jak ciało. Świadomy, umiał mieć formę duchową Sambhogakaję. I ona jest generalnie dla dobra czujących istot, bo my ją posiadamy po to, żeby dzięki niej móc znowu wracać trochę do tego świata i odradzać się. Bo tak naprawdę dla nas ona nie jest specjalnie potrzebna, no bo my generalnie wiemy, że jako egzystencja duchowa to my mamy dalej ciało materialne. Chociaż te mało lokalne zniknęło. I to jest ciało całego wszechświata, to jest nasze ciało materialne. Czyli wszystkie formy są moimi formami. I te oświecone i nieoświecone, te, które były, które są, cały świat materialny jest moją formą materialną. I też tak samo wszystkie formy duchowe są moimi formami. No i nie ma problemu. Nigdy się nie urodziłem, nigdy nie umrę, a moje formy materialne się cały czas o siebie kłócą, zmieniają, nie wiedzą, kim są i dosyć sceptycznie patrzymy na swoje ciało materialne, tę mgławicę i na te galaktyki, które zachowują się, jakby zupełnie istniały same przez się i nikogo nie było, który jest ich prawdziwą twarzą. Nic nie wiedzą o mnie. Więc jeżeli chcę wracać do tego świata materialnego i przejawiać się dla dobra czujących istot, dobrze zachować swoją biografię historyczną, swoje doświadczenie, czyli mieć swoją formę duchową. I to jest ta właśnie forma Sambhogakai. I teraz, kiedy mamy tą formę Sambhogakai, czyli zrealizowaliśmy tego idama, czyli to jest nasz wehikuł duchowy, tak jak to jest nasz wehikuł materialny, pojazd, który pozwala się poruszać w tym świecie, to mamy wehikuł duchowy, który pozwala nam się poruszać bez tego ciała materialnego w świecie niematerialnym. Pojazd taki duchowy. To jest wehikuł, forma Sambhogakai, bóstwa medytacyjnego. Tantryczna wizja to jest trzech kaj, trzech ciał. Czyli mamy ciało bezforemne, ciało foremne czystej formy duchowej i mamy ciało nieczystej formy. Po tybetańsku to się nazywa Chikiku, Lonku, Tulku, a w języku sanskryckim Dharmakaya, Sambhogakaya, Nirmanakaya. Mówiąc po naszemu najbardziej prosto, można powiedzieć duch, dusza, ciało. Kiedy myślimy o duszy jako o duszy duchowej, jako o duszy oświeconej, która zna ducha, a nie jako o duszy, którą mamy w plecaku i jest kwestią idei fix do wierzenia. To o takiej duszy nie myślimy. Myślimy o duszy jako o formie ducha. Można tak powiedzieć, duch, dusza, ciało. Ale tą duszę trzeba zrealizować, jak widzimy, żeby mieć formę duchową. Trzeba ją zrealizować. Nie wystarczy tylko zrealizować naturę duszy ducha. Duch musi wiedzieć, jak się to robi, żeby z niego wyłaniała się forma duchowa i że może to robić, no bo umysł nie zna tej wiedzy o sobie. Jak się dowiaduje, że jest tylko duchem, to się tylko dowiedział, a teraz się dowiaduje, że jeszcze może mieć swoją formę.
I te ciało Nirmanakai to się w buddyzmie nazywa ciało współczucia. Ponieważ to jest ciało, które przychodzi na ten świat wyłącznie, żeby wejść w kontakt z tymi czującymi istotami, materialnymi formami i przekazywać im dharmę. Uczyć je, kto zamieszkuje tą materialną świątynię, wyrywać je z tego pędu samsarycznych wartości, z tego świata, w którym przebywają, czy to jako ludzie, czy zwierzęta, czy bogowie, i zatrzymać je, tego człowieka napotkanego, powiedzieć mu: zatrzymaj się, wędrowcze, szaleńcze, coś tu jest więcej w tym życiu do zrealizowania, masz potencjał duchowy. Buddha mówi wtedy, przemyśl po prostu przemijalność, za chwilę się to skończy. To jest wtedy Nirmanakaya, to jest zewnętrzny nauczyciel. I człowiek ma ten potencjał duchowy posiadania trzech kaj. Nie tylko człowiek, wszystkie czujące istoty mają, ale my ludzie mamy też potencjał duchowy posiadania trzech ciał. Czyli jesteśmy jednością tych trzech ciał w istocie. To jest nasz potencjał. To się nazywa Svabhavika Kaya. Potencjał, który jak jest zrealizowany, to zrealizowaliśmy Svabhavika Kai tak zwaną, czyli jesteśmy równocześnie ciałem materialnym, który dla ludzi wygląda jako tata, mama, sąsiad ma ileś lat i się pytają, jak się czujesz, ile masz pieniędzy i tak dalej, i kiedy umrzesz albo jeszcze nie umieraj. Mamy te ciało, mamy ciało Sambhogakai, ciało duchowe, i dzięki niemu możemy wchodzić w kontakt ze światami psychicznymi, dusznymi czujących istot i jak są już na tym etapie, to przekazywać im nauki, pokazywać im się w tych formach i one wtedy mogą od nas pobierać nauki, nie musząc przychodzić do nas materialnym ciałem, spotykać się. Dla nas jest to nasza forma szczęśliwości, bo wiemy, że nie umrzemy. Mamy spokój co do tego ciała i właściwy stosunek. Wiemy, że to jest narzędzie pracy współczujące, osiołek nasz kochany, ale to nie jest nasza ostateczna forma. Mało tego, my tak naprawdę w ogóle formą nie jesteśmy. Ostatecznie jesteśmy mądrością, która zna swoją bezforemną naturę. I to jest mądrość tak zwana, czyli mamy mądrość, ciało szczęśliwości i ciało współczucia. I te trzy razem to jest dopiero, można powiedzieć, esencja mądrości, esencja prawdy. I to jest tak zwany potencjał duchowy trzech kaj. I można osiągnąć, jak się dobrze praktykuje, coś takiego, że integrujemy te ciało materialne z ciałem mądrości, dharmakają, czyli z duchem, z ciałem bezforemnym naszym, w wyniku praktyk do tego stopnia, że rozpoznajemy, że te ciało materialne jest jako składanka pięciu żywiołów i pięcioma czystymi światłami, pięcioma mądrościami ducha. To wielcy Rinpochowie czują, że już zbliża się koniec Nirmanakai. Widzą, że już nie ma sensu dalej tego wózka ciągnąć, bo to już się za bardzo rozpada i nic z tego pożytku nie będzie, a za chwilę mogę się przejawić w nowym, świeżym ciele, w nowym wehikule dla dobra czujących istot, bo mam już pełną realizację Dharmakai i Sambhogakai i nie jest dla mnie żaden problem zmiana samochodu. No to dla dobra czujących istot, kiedy ten samochód tylko dlatego jeszcze funkcjonował dla świata, bo był potrzebny jako widzialny, ale już jedną nogą jest prawie całkowicie zintegrowany z duchem i traktowany jako pełna iluzja, to teraz mogę zamanifestować, że jest w pełni iluzoryczny. I wtedy proszę moich uczniów o to, żeby Zbudowali taki namiot, nie przeszkadzali mi, robię określone praktyki jeszcze w tym ciele, integrując całkowicie pięć żywiołów, wszystkie skandhy mojego ciała z czystą wizją, już całkowicie wiedząc, że to mi nie będzie potrzebne, mogę w pełni je zintegrować z duchem. I to jest, że Nirmanakaya jest zintegrowana z Dharmakają do tego stopnia, że ta forma nieczysta staje się Sambhogakają, staje się formą czystą. Czyli pełne przekształcenie nieczystej formy Nirmanakai w czystą formę, pełne zintegrowanie z duchem, ze światłem. I wtedy ktoś taki nie zostawia po sobie szczątków i są te efekty świetliste, tęczowe z tego namiotu. Przychodzą uczniowie, potem otwierają i tam nikogo nie ma. Rozpuścił się ich nauczyciel. Czasami uczniowie prosili zwyczajowo o zostawienie jakichś relikwii dla siebie, to tacy Rinpochowie zostawiają po sobie czasami włosy, paznokcie i wtedy mamy takie resztki. Ale to się rzadko zdarza, ten poziom urzeczywistnienia w naszych pomieszanych czasach już, ale można było na przykład osiągnąć taki wielki transfer za życia. Na przykład Guru Rinpoche, jak przyszedł do Tybetu na zaproszenie Trisona Deutsena, żeby zaprowadzić naukę Buddy, ponieważ lokalni nauczyciele i wyznawcy religii Bon przeszkadzali we wprowadzeniu dharmy Buddy. I Padmasambhava, jak przyszedł do króla Trisona Deutsena na zaproszenie, no to Trisong Deutsen ogólnie jako król Tybetu oczekiwał mimo wszystko pokłonów, szacunku, a Padmasambhava nie był skory w ogóle traktować go czołobitnie, więc tam się trochę przez chwilę ci ministrowie obruszyli i zdenerwowali, król trochę się tak napiął, już coś tam chciał, ale Padmasambhava wtedy Dikzub mundrę ujarzmiania w ich kierunku skierował i wtedy taka mundra uniemożliwia czującym istotom w ogóle wykonanie jakiegokolwiek ruchu i zmusza ich do powściągnięcia swoich negatywnych emocji, zapędów jakichś tam ruchowo-mentalnych. I kiedy poczuli taką moc, której nie byli w stanie pokonać siłą swojej psychiki aroganckiej, przebić się przez tą energię, no to Padmasambhava poprosił Trisona, do niego podszedł i żeby dotknął go. To ta ręka przeszła na drugą stronę Padmasambhavy. Po prostu Padmasambhava przyszedł już w ciele wielkiego przekształcenia. Był w tej formie widzialnej formą ducha. Już był tak iluzoryczny. Podtrzymywał cały czas czystą wizję, że to wszystko jest forma ducha. Wiedział, że czujące istoty nie są w stanie tak czysto widzieć siebie jako te formy, ale i on z mocą swojej realizacji widział czysto te czujące istoty, a siebie miał tak zrealizowanego, więc można powiedzieć, że on przebywał w tym czasie w czystej krainie Zangdopal. No więc to jest wtedy takie pełne przekształcenie i to Guru Rinpoche osiągnął. Niektórzy uważają, że mistrz Jezus w tym grobie osiągnął wielkie przekształcenie, ciało bąku i pokazał się potem w tej ciele duchowym, czyli osiągnął to wielkie przekształcenie, co Padmasambhava, ale w dużym stopniu miał to urzeczywistnione, bo te wszystkie cudeńka, które wykonywał z żywiołami, to są klasyczne już moce nad żywiołami, ogniem, wiatrem i tak dalej. Gdzie się czysto te siły.
I chodzi o to, że mamy ten potencjał duchowy i mamy możliwość wypraktykowania ciała zasługi, czyli to jest już coś, co musimy osobiście wysiedzieć na poduszce medytacyjnej, wymantrować, wypraktykować, wywizualizować, czyli nauczyć się jako duch przejawiać w tej formie i rozpoznać to jako własną formę i zrozumieć, jak to funkcjonuje. I to jest bardzo tradycyjna, ortodoksyjna nauka buddyzmu tantrycznego, co tu powiedziałem. Nauka o trzech kajach, o potencjale. I często w niektórych buddyzmach to nie ma tej wiedzy i wtedy mówią o buddyzmie tantrycznym jako ezoterycznym buddyzmie. I niekoniecznie ten ezoteryzm ma oznaczać szacunek i tajemność i wewnętrzność, tylko że to trochę takie szamaństwo, magia i nie do końca my buddyści wiemy, czy tak aby jest, czy to jest na pewno nauka Buddy, czy to jest normalne, bo my to znamy tylko dharmakaję, pusty umysł, a potem jakoś to będzie. No więc tym jakoś to będzie, to niekoniecznie musi być aż tak, jakby się nam chciało wydawać, że będzie. To są etapy rozwoju. Buddha nauczał stopniowo. Nauczanie ciała szczęśliwości nie można zaczynać dla czujących istot, które nie mają w ogóle pojęcia, że mają umysł duchowy. Jak można mówić o formie duchowej, kiedy one są egiami z tego świata, są umysłami z tego świata? Jaką formę duchową? Kto ma mieć tą formę duchową? Ja? Więc Buddha nauczał najpierw o niewiedzy, o oczyszczeniu się z głupoty, o zrealizowaniu natury Buddy, Dharmakai, a potem dopiero mógł nauczać, obracać kołem dharmy dalej, które to obroty kołem dharmy są różnymi poziomami nauczania wglądu dostosowanymi do możliwości słuchaczy. Ale należy przynajmniej wiedzieć o tej możliwości i wziąć ją pod uwagę. Obe te słowa przyczyniły się do lepszego zrozumienia nauki Buddy, nauki pana Padmasambhawy, nauki Mistrza Jezusa i zainspirowały czujące istoty do mądrego wykorzystania swojego życia, a nie przebąblowania go i stracenia swojego duchowego potencjału. Oma A Hung, Benzar Guru Pema Siddhi Hung.